Fantastyczna sprawa. Jestem przekonany, że to doskonała, doskonała również promocja.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Marcin Kuchciński, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie rektorze, dzień dobry państwu.
Panie marszałku, zacznę od cyfr, bo one od liczby, bo robią wrażenie. 70 tysięcy widzów, około 4,5 tysiąca rekonstruktorów łącznie z ich rodzinami, no i 1200 rycerzy już na samych polach grunwaldzkich. Mówię oczywiście o inscenizacji, dorocznej inscenizacji, która już na dobre, myślę, wpisała się w kalendarz imprez, które wspiera także samorząd województwa. Jak włodarz regionu, który był, który widział, który z tego co widziałem, to chyba nawet odpalał jedną z armat, ocenia te przedsięwzięcie i tą tegoroczną edycję?
To jest wyjątkowe wydarzenie, które, tak jak pan redaktor powiedział, ta inscenizacja nie jest po raz pierwszy czy drugi. To już naprawdę wpisało się w tradycję tych wydarzeń lipcowych naszego regionu. No te cyfry, te liczby, które pan redaktor przytoczył, są imponujące. Coraz większa grupa, no 70 tysięcy widzów, 4 tysiące ludzi, którzy przez kilka dni stacjonowało w pięknych <clears throat> średniowiecznych namiotach wokół w tej wiosce przybitewnej, tak to nazwę. 1200 uczestników bitwy, to musi robić wrażenie i to robi wrażenie. Oczywiście zawsze jest kwestia pogody, bo pogoda zawsze robi robotę w imprezach plenerowych. Mieliśmy szczęście. Pogoda była wyjątkowa, nie było za gorąco, więc fantastyczna sprawa. Jestem przekonany, że to doskonała, doskonała również promocja. I idąc w jakiś sposób jakiś czas temu rozpędem tej inscenizacji, zdecydowaliśmy się na rozbudowę i tak naprawdę powstanie nowego muzeum Bitwy pod Grunwaldem, które jest tak naprawdę tuż obok pól grunwaldzkich. Ono już jest na naszej mapie <clears throat> muzeów od kilkunastu miesięcy. Warto również to obejrzeć, bo myślę, że każdy, nawet ten najmłodszy, słyszał i zna temat Bitwy podgrunwaldzkiej, ale jest wiele szczegółów, wiele ciekawych aspektów, które warto również w tym muzeum zobaczyć i się dowiedzieć.
Zanim o muzeum, bo o nie też będę chciał oczywiście zapytać, to ten wątek promocji, myślę, regionu, całego regionu, warto, żebyśmy rozwinęli. Znam kilku rekonstruktorów, dla których jednym z najważniejszych celi na początku każdego roku jest to, żeby urlop w odpowiednim terminie zarezerwować i właśnie móc to, tak jak pan wspomniał, kilka dni, bo to nie jest jeden dzień na inscenizację, ona jest kulminacją całego tego pobytu. No i to są ludzie, jeżeli przejdziemy się tą wioską z Polski, z Europy, ze świata także, o Warmii i Mazurach w tym czasie mówi po prostu cały świat?
Jestem przekonany, że tak jest.
To była ważna historycznie bitwa, miała swoje konsekwencje, ale również ważne wydarzenie dla nas, wydarzenie promocyjne i myślę, że ogrywamy je w kilku obszarach typowo edukacyjnym, ale również typowo promocyjnym, bo te 70 tysięcy ludzi, którzy odwiedziło Grunwald, to są osoby na pewno nie tylko z naszego regionu i mamy gorącą nadzieję, że wrócą do siebie i poopowiadają, jak fantastycznie jest tu w regionie, nie tylko jeśli chodzi o kwestię bitwy pod Grunwaldem, ale jeśli chodzi o cały region i jego piękne walory.
W tym roku można powiedzieć, że kolejny sukces inscenizacji tych Dni Grunwaldu miał wielu ojców. Jednym z nich jest zarząd, jest samorząd województwa. Możemy powiedzieć o tym wymiarze wsparcia, jakiego udzieliliście, no bo bez wsparcia, bez współpracy tego szeregu instytucji, no ta skala, te 70 tysięcy ludzi, pokuszę się o takie stwierdzenie, ale być może na pola grunwaldzkie by nie zawitało.
W tym roku mieliśmy dość trudną sytuację, bo mieliśmy ograniczone wsparcie z innych źródeł i tak naprawdę w większości tematów, w większości obszarów bazowało to na naszych barkach, na naszych środkach samorządu województwa, ale oczywiście ta opcja nieodbycia się inscenizacji nie była brana w ogóle pod uwagę. Po prostu poszukaliśmy środków w swoim budżecie i musieliśmy to wesprzeć, więc w zasadzie zdecydowana większość budżetu środków, które były potrzebne do przeprowadzenia tego wydarzenia, pochodziło z samorządu województwa.
Na koniec poruszę wątek, który już padł w naszej rozmowie, ale całoroczne, nie tylko przy okazji inscenizacji Dni Grunwaldu, funkcjonowanie muzeum, które zyskało nowe życie i to nie jest chyba absolutnie przesadzone stwierdzenie, bo to milionowa inwestycja, także wsparta środkami unijnymi. To powoduje, że o Grunwaldzie możemy mówić już w charakterze całego roku, nie tylko no, ten klimat podczas tego najsłynniejszego wydarzenia lipcowego, ale także stałe wystawy. No, każdy z Państwa, kto był, jeżeli nie, to zachęcam, bo naprawdę to robi wrażenie. No, można poczuć klimat inscenizacji przez cały rok, nie tylko w lipcu.
To było główną ideą powstania tego muzeum, po to, żeby zaszczepić i sama bitwa zaszczepieniem to troszeczkę historii, zobaczenie tego, jak to mogło wyglądać, ale ta sprawa edukacyjna, historyczna, która rozbudza również, pojawiają się pewnych ciekawostek, to jest już kwestia muzeum i chcemy, żeby do tego muzeum można było przyjechać cały rok i żeby turyści nie tylko z naszego regionu, nie tylko z kraju mogliby odwiedzać nasz region przez cały rok, a takim kolejnym miejscem do koniecznego odwiedzenia jest właśnie Muzeum Bitwy pod Grunwaldem w Stębarku.
Zapraszamy, drodzy Państwo, myślę obaj do tego, żeby odwiedzać inscenizację, brać udział w Dniach Grunwaldu, ale także może pod kątem właśnie edukacyjnym nieco zaglądać w ciągu całego roku do Muzeum Bitwy pod Grunwaldem. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na www.kopernik.tv. Państwa i moim gościem był Marcin Kuchciński, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Piękne dzięki za to spotkanie.
Dziękuję pięknie.